Dzień dobry w nowym roku. A skoro mamy nowy rok, to też czas podsumowania starego roku. I chcę podzielić się z Wami jedną rzeczą. W starym roku nauczyłam się robić doskonały sernik. A co ma wspólnego sernik z Ewangelią? Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Drodzy moi, kiedy przeczytałam dzisiejsze Słowo Boże, to od razu przyszedł mi do głowy właśnie sernik. Już tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie w zeszłym roku moja koleżanka z pracy, Agnieszka, Aga, pozdrawiam Cię serdecznie przy okazji, e, przyniosła nam e, doskonały sernik. Ja po prostu jestem fanką sernika. E, potrafię odróżnić, który sernik jest dobry, a który jest mniej dobry, ale generalnie każdy mi smakuje, ale ten był, był wybitny. I odkąd go zjadłam, to miałam takie marzenie, chcę nauczyć się takiego, robić taki sernik, serwować swoim gościom, żeby oni po wyjściu ode mnie znowu mówili, u Justyny jadłam, jadłem doskonały sernik. I ona podzieliła się ze mną przepisem na ten sernik. Mówi, Justyna, to jest bardzo proste. Spojrzałam na ten przepis, pomyślałam o swoich zdolnościach kulinarnych, mówię, może i proste. Natomiast niewiele mi to dawało wyobrażenia o tym, ten przepis niewiele mi dał wyobrażenia o tym, jaki ten sernik jest, jaka jest jego konsystencja, jaki jest jego, jaka jest jego słodkość, jaki jest jego kolor, jak wygląda na wierzchu. Dopiero kiedy ten sernik zrobiłam, czyli przeczytałam ten przepis i krok po kroku przeszłam go, wiedziałam, jak ten sernik ma wyglądać. Dlaczego o tym mówię, drodzy? Dlatego, że dzisiaj Jezus namawia nas i pokazuje nam, że jedną z dróg do poznawania Jego jest poznawanie przez doświadczenie, przez smakowanie, można by powiedzieć. Jezus powołuje Filipa w pierwszych zdaniach z tej dzisiejszej Ewangelii, mówi: pójdź za mną. Zaprasza do jakiegoś ruchu. Filip z kolei, który chce zachęcić Natanaela do tego, żeby zobaczył Jezusa, mówi: chodź i zobacz. Jednym słowem, Jezus i Filip namawiają do doświadczenia, namawiają do tego, żeby podjąć działanie, żeby, żeby samemu doświadczyć Pana Boga na swój właściwy dla, dla Ciebie właśnie sposób. Chodź i zobacz, pójdź za mną, sam sobie wyrobisz zdanie.
Boga nie poznasz tak dobrze tylko i wyłącznie czytając o Nim, tylko i wyłącznie słuchając o Nim. Ale czytanie i słuchanie połączone z doświadczeniem Pana Boga to jest klucz do tego, żeby Go poznać nie tylko umysłem, ale i sercem. W nowym roku życzę Wam dużo okazji do doświadczania Boga na co dzień.